Powiem wam coś. Dzisiaj pokażę wam moją całą szafkę i cały sklep, wszystko tutaj. I zagramy kilka gameplayów. Tutaj macie trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery pucharki, brawlery takie. El Primo na czternastej randze, Shelly na trzynastej, Leon na dwunastej, Pam na jedenastej, Darryl na jedenastej, Pam, y, Piper na dziesiątej, Barley na dziesiątej, Crow na dziesiątej, Poco na dziesiątej, Spike na jedenastej, Gene na dziesiątej, Nita na dziesiątej, Tara na dziesiątej, Bull na dziesiątej, Rico na dziesiątej, Penny na dziesiątej, Frank na dziesiątej, e, Mortis na dziesiątej, e, Dynamike nie mam jeszcze wbitego do dziesiątego, ale będziemy dzisiaj wbijać, może nim. Tutaj e, Colt na siódmy, e, Carl, nowa postać, która wszedła w piątek, e, szósty level, Jessie na szóstym, Brock szósty i Bo nowy szósty. Tutaj była moja cała szafka. Policzę wam, ile mam Star Powerów. Raz, dwa, trzy, cztery. Star Powery mam. I pięć. Czyli sześć Star Powerów mam do... Jeszcze dwa do odblokowania Star Powerów. No i co? Taki mam sklep. Tutaj. O, widzicie? pięć to pięć tysięcy token doublerów. Skrzyneczki różne. Socjal taki. Skąd miałoby szesnaście koła? Dobra. No i co? Widzimy się tutaj jeszcze czterdzieści siedem tych. No i co? Widzimy się w gierce. I mówcie, czy chcecie konkurs na jednego mega boxa w następnym odcinku, albo nie. Zrobimy tak, jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę, albo nie, jak będzie dwadzieścia łapek w górę, to robimy konkurs na jednego megaboxa w następnym odcinku. No to widzimy się w giereczce. I piszcie w komentarzu, jakimi postaciami mam grać. Jo. Już nam wczytało. Widzicie? I teraz gramy Leonem, bo na nim ostatnio mam dobre net staty, bo chcę wbić na nim tą piętnastą rangę. Najbardziej wkurzająca postać. Ej. O kurde, Brock. Jak ja mu na blisko wyjadę.
Jestem szybszy od niego, więc wiesz, dogo-, wiecie, dogonię go. O, ty niemądry człowieku. O, to jest masuwa. O, to jest masuwa. Oni soja mieli nawet. Dobra, widzimy się w następnej giereczce chyba. Naszła mnie chęć na zagranie Mortisem, ale takim specjalnym screenem, y, skinem z Love of Legends. Tu widzicie? Dużo ludzi w sumie Mortisem gra. Niedawno nie grałem. To najlepiej jest tak zbugować ścianę i tak walić w miejscu. Dojeżdżamy go? Dobra. Dobra. siedem power cubesów mamy. Więc jest gites. Kurde. Clown. Kurde. Aj. Ale jak na plusie dostaniemy. Plus pięć. Dobra, to widzimy się w następnej gierce. Skrzyneczkę na szczęście możemy otworzyć. Żeby było. Jeden token doubler. Gramy Bo. Nie wiem czemu gramy Bo, ale pogramy nim. W sumie tak średnio mi się Bo podoba, ale w sumie jest on za trzy tysiące pucharków, więc wiecie. To taki Spike załatwiony. Teraz skrzynki szybko rozwalamy. Ten Bo jest bardzo niecelny. I on niby jest takim dużym tankiem, a on ma mało H P bardzo. Nie wiem czemu.
Musisz wpadać na Liseusza kanał. On... On ten... On nie nagrywa Brawl Starsa akurat. Liseusz dziewięćdziesiąt dziewięć na YouTubie, ale... Dobra, Karol nie nagrywa, ale on nagrywa brudery. Jak was to zaciekawi, to możecie do niego wpaść. No i tutaj zostawimy bombę. Boss, bo... Kurde, Leon wygrał. Ale to nic, drugie miejsce, siedem pucharków. Więc co, widzimy się na następnej gierce. Zagramy sobie Spike'iem. A czemu by nie? Bo co to mam Spike'a skina, nawet nie wiem skąd, chyba koledzy mi kupili. Bez znaczenia. Cieszę się, sam bym nie kupił. Bo mało Spike'iem gram, ale no. Gościu, co? Z czym do... Co? Minus trzy, dobra, witamy. Dlatego nie lubię grać Spike'iem. Dobra, lecimy znowu Leonem. Leon najlepszy krał. Już Dynamike atakuje. No. Muszę się podrapać. Już lecimy. Czemu akurat w Leona? Jest. Znowu minus trzy. O panie. Trochę straciliśmy. Bo mi swędzi ręka.
Dzięki za Power Cube'a. Co, bo myśli, że on jest ode mnie lepszy. Uhu. Chciałem ujrzeć na ulcie. Czy tam jest bo? Gościu zużył ulta. Gościu zużył ulta. Znaczy, nie no. No i winkiem zakończyliśmy gierkę. Dziękuję wam za oglądanie bardzo serdecznie i do następnego razu. Dzień dobry, do widzenia.